W sieci obowiązuje zasada ograniczonego zaufania i zdrowego dystansu, a na dzielenie się bardziej osobistymi informacjami jeszcze przyjdzie czas. Cześć, jestem Monika i na co dzień pracuję w portalu randkowym Sympatia.pl. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć właśnie o tym, jak szukać partnera w sieci skutecznie, ale przede wszystkim bezpiecznie. Zapraszam. Na początku chciałabym Wam opowiedzieć o tym, jakimi zasadami powinniśmy się kierować, zakładając profil w Sympatii. Zasada numer 1. Potraktuj swój profil jak wizytówkę, która powie innym, kim jesteś, kogo masz ochotę poznać, jakie masz oczekiwania w relacji. Warto dobrze przemyśleć to, co umieścisz w swoim profilu, bo od tego zależy to, jakie osoby będą się z Tobą kontaktowały. Z tą myślą zbuduj prawdziwy i ciekawy obraz Twojej osoby. Pamiętaj o dwóch najważniejszych elementach Twojego profilu, czyli zdjęciu i opisie, w którym nakreślisz w kilku słowach, kim jesteś, czym się zajmujesz. Profile ze zdjęciem i opisem są bardziej wiarygodne i dają sygnał innym użytkownikom, że podchodzisz do sprawy poważnie i nie masz nic do ukrycia. Zasada numer 2. Nie ujawniaj swoich danych. Na początku wystarczy, że osoba, z którą rozmawiasz, zna po prostu Twoje imię. Na tym etapie nowo poznana osoba nie musi znać Twojego adresu zamieszkania czy numeru telefonu. Pamiętaj, w sieci obowiązuje zasada ograniczonego zaufania i zdrowego dystansu, a na dzielenie się bardziej osobistymi informacjami jeszcze przyjdzie czas. Zasada numer 3. Postaw na aktywność. Jeśli naprawdę chcesz kogoś poznać, przeglądaj codziennie profile innych użytkowników, a jeśli ktoś wyda Ci się interesujący, po prostu do niego napisz. I zupełnie nie ma znaczenia to, czy jesteś kobietą czy mężczyzną. Niezależnie od tego, kto wykona pierwszy krok, tak naprawdę koniec końców liczy się przecież efekt. Zasada numer 4. Nie oczekuj, że po pierwszej wiadomości zaiskrzy i że osoba, z którą znasz się od 3 minut, będzie Twoim życiowym partnerem. Budowanie związku wymaga przecież czasu potrzebnego na poznawanie siebie, swoich zainteresowań, potrzeb czy uczuć. Piąta zasada: nie śpiesz się. Wystrzegaj się osób, które wyglądają zbyt perfekcyjnie, by pokrywało się to w rzeczywistości. Zaczynaj zawsze znajomość od wymiany kilku zdań w komunikatorze sympatii i bądź zawsze wyczulony, wyczulona na wszystkie nietypowe czy niezrozumiałe zachowania i sprzeczne informacje. Pamiętaj, że osoba, z którą podejmujesz kontakt, nie zawsze musi być tą osobą, za którą się podaje. Dlatego zaufaj swojej intuicji i nie bój się mówić nie. Niewątpliwą zaletą randkowania przez internet jest możliwość stopniowego poznawania się w Twoim własnym tempie i bez żadnych nacisków. Tak naprawdę to Ty decydujesz, czy chcesz przenieść tę znajomość poza internet. Nie jesteś nigdy zmuszony do tego, żeby spotykać się z kimś niezależnie od tego, jak zażyły był Wasz kontakt w świecie wirtualnym. Jeśli czujecie, że chcecie się poznać na żywo, umawiajcie się zawsze w miejscu publicznym. Nie zapraszaj nikogo do swojego domu, ani nie przyjmuj też takiego zaproszenia od drugiej osoby. Najlepiej w tym wypadku sprawdzą się restauracje czy kawiarnie, które już dobrze znasz. Kobiety, które poznały w sympatii swojego życiowego partnera, często podkreślają, że przed takim pierwszym spotkaniem często powiadamiały na przykład swoją przyjaciółkę czy jakąś osobę z rodziny o tym, z kim i gdzie się wybierają. Wróćmy zatem do pytania z początku filmiku, a mianowicie, czy to działa?
Jak pokazują badania, które przeprowadziliśmy w Sympatii, aż 80% naszych użytkowników deklaruje, że chcieliby w Sympatii znaleźć prawdziwego partnera lub partnerkę, a dla 3/4 z nich najważniejsza jest miłość partnerska. Potwierdzają to oczywiście pary, które poznały się za pośrednictwem Sympatii. Kim są osoby, którym udało się w ten sposób poznać miłość? To osoby z całej Polski, a czasem nawet z zagranicy. Nie ma reguły co do wieku czy doświadczeń z przeszłości. Wszystkich ich łączy jedno, a mianowicie chęć odnalezienia partnera, z którym mogliby iść przez życie. Wiele z par podkreśla, że gdyby nie Sympatia, na pewno nigdy nie udałoby się im poznać, bo na przykład dzieliła ich zbyt duża odległość. Znamy pary, które na przykład mieszkały całe życie na tym samym osiedlu, czy chodziły do tych samych szkół, a mimo to nie poznały się. Połączyła je dopiero Sympatia.